Dzień dobry moi kochani, cudowni, fantastyczni widzowie. Witam Was serdecznie na kanale Mona Mee. Witam kilka os- nowych osób na moim kanale. Cieszę się ogromnie, że drgnęło coś w kwestii subskrypcji i od tych dwóch miesięcy nastąpił przełom i gdzieś pojawiło się światełko i kilka, jest tendencja wzrostowa i kilka osób dołączyło nareszcie na mój kanał, z czego się ogromnie, słuchajcie, cieszę. Chciałabym Was dzisiaj serdecznie zaprosić na te kilkanaście minut na filmik z serii Mierzymy, ponieważ kilka dziewczyn do mnie pisało i prosiło: Monia, co z filmikami Mierzymy, prosimy Cię, zorganizuj się właśnie z takim filmikiem, niekoniecznie coś kupuj nowego, ale pokazuj nam po prostu to, co masz. Więc stwierdziłam, że czemu nie, nie będę tu właśnie nic nowego kupować, ani z lumpeksu, ani z sieciówek, po prostu wyciągnę z szafy to, co mam i pokażę no, kilka, kilka zestawów właśnie <laughs> w, w różnych zestawieniach z różnymi butami. Sami zobaczycie, że żonglując tutaj właśnie czy marynarką, sweterkiem, butami, można fajnie tutaj różne, różne zestawy dobierać. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, bo teraz jest taki, wiecie, okres troszeczkę tego lata jeszcze mamy, a już odrobina jesieni nam wkracza. Rano, wiecie, jak pędzimy do pracy, jednak jest chłodno, więc trzeba coś na siebie zarzucić. A z kolei jak wychodzimy z pracy, często gęsto zdarza się tak, że no, tego okrycia wierzchniego nie potrzebujemy, bo jeszcze jest na tyle ciepło, że w tym krótkim rękawku spokojnie można jeszcze przewędrować do auta, do autobusu, czy, czy przejechać tym rowerem. Słuchajcie, także jeżeli taka tematyka Was ciekawi, jesteście ciekawi, co dzisiaj fajnego przygotowałam, to zapraszam serdecznie do dalszej części filmiku. Słuchajcie, dzisiaj tak generalnie przewaga spodni, ponieważ gdzieś tam w zamysłach w ogóle był taki filmik przed tą moją długą przerwą, żeby zrobić stricte filmik ze spodniami. Mam chyba tylko jedną, tak, jedną długą spódnicę, żeby to nie było takie typowo stricte, że same spodnie. Jedną tutaj, żeby przełamać po prostu jedną spódnicę dłuższą, żeby też pokazać, że jeszcze tych rajstop nie trzeba zakładać właśnie na te dni takie przejściowe, a też okryją nam fajnie nogi i można przy tym fajnie zwiewnie wyglądać, nie marznąc, nie marznąc tutaj o poranku biegnąc do pracy. Dobra, kochani, ja już jestem tutaj przebrana w pierwszą stylówkę.
E, chciałabym Wam pokazać, e, mam na sobie tak, różową taką marynarę z wywijanymi mankietami w kolorze czarnym. Do tego mam założoną bawełnianą koszulkę, no ja tu mam nieodpowiedni biustonosz w tej chwili założony, bo ma białe ramionczka, więc wybaczcie, ale nie będę po prostu ściągać, żeby <laughs> nie robić jakiegoś takiego zamieszania, żeby znowu nie padło jakieś krytyczne zdania na ten temat. <clears throat> Tylko po prostu chciałabym pokazać Wam, jak fajnie można tutaj bawić się właśnie w tym okresie takim przejściowym, że niekoniecznie trzeba po prostu ubierać już długie rękawy, ale spokojnie jeszcze można się właśnie zaposiłkować tymi letnimi koszulkami na ramionczkach czy z krótkim rękawem, więc ja w tej chwili właśnie mam czarną, bawełnianą z koronką, do tego różowa, żeby przełamać, różowa marynara, która bardzo fajnie tutaj komponuje się, ponieważ ma wywijane mankiety, tak jak wspomniałam, i ta podszeweczka jest tu w kolorze czarnym z białymi kropeczkami. No i słuchajcie, i do tego mam takie spodnie, ja mam takie luźne, totalnie luźnie, luźne spodnie w kolorze oliwkowym, mają kieszenie. Ja do tego, słuchajcie, dołożyłam czarny pasek, który mam, który kiedyś kupiłam za parę złotych w lumpeksie, ponieważ spodnie, ja już Wam tutaj pokażę, spodnie ogólnie są na gumce, ale jak to ściągnę, to tak, no co, nie do końca tutaj jakby ta góra e, mnie, <laughs> mnie to po prostu nie powala to. E, Tu jest ogólnie są w tym, w tych spodenkach jest właśnie jeszcze dodatkowo są e, takie sznureczki, żeby ściągnąć szerokość i ewentualnie dopasować tutaj tą szerokość pasa. Ale gdzieś tu, tak jak mówię, nie do końca mnie to tutaj urzeka, więc stwierdziłam, że będzie fajnym rozwiązaniem właśnie dodanie szerokiego paska do tych spodni, czarnego, który będzie fajnie tu nam zestawiał się z tymi spodniami. No i coś takiego troszeczkę na sportowo, ponieważ te spodnie nie do końca są jakoś tam mega eleganckie, a przełamanie właśnie razem z tą marynarą powodują, że jest ten strój no taki całkiem, wiecie, na pół, pół sportowo, pół elegancki. Ja do tego założyłam, słuchajcie, takie <clears throat> Nie szpilki, a botki na niskim obcasie. Do tego bardzo fajnie by właśnie wyglądała czarna szpilka, ale ja mam tu w dalszej części później przygotowane szpilki, więc chciałam Wam tu pokazać po prostu botki na takim niższym obcasiku, że to też bardzo fajnie będzie wyglądać. Ja teraz, słuchajcie, założę może białe sneakersiki, ja z totalnie sportową. Jak widzicie, strój główny, czyli topik czarny plus talejące spodnie z żorżety pozostały. Zmieniłam tylko właśnie część wierzchnią, czyli założyłam katanę, kurteczkę jeansową, czy jupę, kto jak tam sobie nazywa. Do tego, słuchajcie, zestawiłam właśnie białe sneakersiki i już ten strój e, zmienił totalnie wygląd. E, zupełnie ta stylowa wygląda inaczej. E, I słuchajcie, do tego czarna torebeczka, e, czy listonoszka, zwał jak zwał. E, ona jest taka <laughs> troszeczkę wybiedzona, słuchajcie, sorki, e, bo ja ją e, odnalazłam, słuchajcie, po e, zrobieniu porządków e, okazało się, że torebka, nie wiem ile ona będzie miała, no chyba z piętnaście lat na pewno. Jakby okazało się, że teraz znowu na nowo mi wpadła w oko i będę ją znowu tutaj, prawda, ubierać na co dzień do, do moich stylówek, do moich różnych wyjść. I co chciałam powiedzieć? Słuchajcie, ja tu oczywiście zostawiłam tą część główną, na której wcześniej żeśmy się skupili, ale do tego zestawienia bardzo, bardzo fajnie wyglądałaby biała koszulka, biały topik i wtedy by to tak fajnie rozjaśniło, jeszcze by powiało jakimś takim delikatnym latem i myślę, że ta stylowa byłaby taka bardziej radosna. Ale tutaj, tak jak mówię, chciałam po prostu skupić się na tym, że zmieniając tylko jakby tą część wierzchnią plus obuwie, stylowa zupełnie, zupełnie inaczej zmienia po prostu swoje przeznaczenie, swój styl i można naprawdę bawić się małymi elementami, a zmieniać po prostu te stylówki na różne, różne okazje. Ja jeszcze się tak po prostu na luzaka tutaj Wam zaprezentuję, pokażę jeszcze z tyłu, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. Więc myślę, że spokojnie, słuchajcie, nie bójcie się takich spodni. Ja to się za bardzo tu skupiłam, rozgadałam. Przebieram się w kolejne, w kolejne ciuchy. Jestem już w kolejnym, w kolejnej stylówce, przebrana znowu tutaj mamy motyw spodni jakby wrzucony, jakby motyw przewodni spodnie. Tym razem, słuchajcie, chciałabym Wam pokazać Żeby nie bać się, słuchajcie, kolorów w tym okresie przechodnim, żeby nie od razu wskakiwać w te ciemne, szare, czarne rzeczy, ale przełamywać, gdzieś przemycać właśnie czy kolorowe spodnie, czy kolorową bluzkę, jakąś taką, taki mocniejszy kolor, żeby jeszcze gdzieś akcentować po prostu tego lata e, troszeczkę właśnie w naszym ubiorze. E, no i tak, e, mam właśnie e, spodenki w kolorze malinowym. E, do tego założyłam, słuchajcie, e, zwykły biały t-shirt tutaj z printem, z takim, e, taką prasowanką w kolorze złotym. Jest to jakiś taki, nie wiem, słońce, czy jakiś, jakiś motyw kwiatu, coś takiego. I do tego założyłam czarne, czarną taką bluzę, taki niby alak, coś krót, krótszy kardigan. On tutaj ma piękny kołnierz, <laughs> wszyty tutaj ma niby ala skórę z zameczkami i to tutaj, słuchajcie, robi robotę, coś tu się dzieje. I do tego założyłam takie przejściowe buty. Nie wiem, czy to dobrze będzie tutaj widać. Ja te buty kupiłam na wyprzedaży, które Wam też oczywiście wrzucałam w jakimś filmiku. Buty te są na takim grubszym klocku, na takim grubszym obcasie z odkrytą piętą, więc całość tutaj bardzo fajnie, słuchajcie, wygląda. Do tego możemy właśnie dodać jeszcze czarną, czarną torebkę. No i mamy stylówkę gotową. Ja Wam tutaj jeszcze się, słuchajcie, zaprezentuję z tyłu. Więc mamy taki na wpół elegancko, ale nie do końca sportowe, sportową stylówę. Jak najbardziej można tutaj przełamać znowu z butami. Założymy inny rodzaj buta i od razu stylówka zmienia jakby <laughs> swoje przeznaczenie. Więc nie bójmy się, słuchajcie, tutaj eksperymentować. Ja Wam pokażę jeszcze na szybciutko tutaj na wizji. Zmienię tylko jakby rodzaj okrycia wierzchniego i już Wam pokażę. I już w tym momencie znowu jakby ta część główna zmienia nam tutaj totalnie styl. Do tego białe sneakersiki i już biegniemy po prostu gdzieś tam na sklepy, na zakupy. I już jak widzicie z tego jakby troszeczkę Takiego, takiej bardziej ciężkiej stylówki, bo dla mnie kolor czarny jest ciężkim kolorem, jak dla mnie, takie jest moje zdanie. E, <clears throat> e, więc wychodząc z tego czarnego, przerzucając właśnie coś jaśniejszego na górę, e, już nam ta stylówka się robi bardziej taka e, luźniejsza, bardziej taka mniej zobowiązująca. Biegniemy na sklepiki, zarzucamy torebkę, słuchajcie, na ramię i lecimy. Lecimy gdzieś tam e, załatwiać swoje sprawy. A ja lecę, słuchajcie, przebierać się w kolejną, kolejną stylówę. Przełamać troszeczkę te stylówki spodniowe, bo ostatnią, stylu, ostatnią stylówę, którą za chwilę wskoczę, również będzie z, <laughs> ze spodniami. E, więc tylko tą jedną e, dla Was tutaj dzisiaj przygotowałam, właśnie taką e, z długą spódnicą. E, dla pań, które nie za bardzo e, lubią spodnie i dla pań, które nie lubią wskakiwać w rajstopy, jest, jest rozwiązaniem właśnie na ten okres taki przejściowy jeszcze długa spódnica. Ja bardzo właśnie lubię w tym okresie ubierać mimo wszystko spódnicę, gdzieś te spodnie mi po tym lecie <laughs> nie do, nie do końca zawsze leżą i ja jakoś tak męczę się w tym początkowym okresie, więc póki mogę, to wskakuję właśnie w takie dłuższe spódnice. I dzisiaj chciałam Wam zaprezentować taką spódniczkę w kolorze głębokiej zieleni, która, która naprawdę jest bardzo wdzięcznym kolorem i nam zestawia się z wieloma, z wieloma kolorami. Tu można naprawdę bawić się, eksperymentować. <clears throat> Ja sobie zostawiłam, słuchajcie, ten t-shirt biały z tym printem w kolorze złotym. Do tego założyłam taką marynarę w kolorze beżowym, żeby tu, tutaj mi się fajnie zestawiało. Do tego jeszcze założyłam w kolorze beżowym takie sandały na grubszej, grubszej koturnie. Ja ogólnie koturny bardzo, bardzo lubię na co dzień właśnie do biura nosić, więc coś takiego. No i do tego, słuchajcie, możemy założyć już taką torebkę też w kolorze beżu, tutaj z górą dół jaśniejszy, góra ciemniejsza. No i mamy, popatrzcie, stylówę gotową, wyjściową, czy do biura, czy właśnie gdzieś tam biec, załatwiać, czy na jakieś, jakieś takie koktajlowe spotkanie, bo marynara, no to wiecie, trzeba lubić marynarki. Ja ogólnie bardzo lubię taki styl w po-, połączeniu trochę sportowo, troszeczkę gdzieś tam właśnie przełamania tego takiego stylu <laughs> biurowo-sztywnego, jak to niektórzy mówią. Ja, ja ogólnie bardzo, bardzo lubię.
E, e, takie, taki styl, e, ale chciałam Wam jeszcze pokazać, słuchajcie, żeby to tak na sztywno właśnie nie wyglądało. Po raz kolejny chciałabym Wam tu udowodnić, e, że w tym momencie jakby ta część wierzchnia robi wielką robotę i jakby tu widzicie, ja się cały czas mniej więcej kręcę wokół tych samych rzeczy i już mamy tutaj, słuchajcie, znowu stylówę zmienioną. Skoczyłam już, słuchajcie, w białe sneakersiki i zerknijcie, stylowa totalnie, totalnie się zmieniła w bardzo letnią, taką swobodną, rusałkową. Ja, słuchajcie, bardzo, bardzo lubię właśnie, tak jak wspomniałam, dłuższe spódnice. Zarzucamy tutaj torebkę i możemy biec, słuchajcie, na zakupy, czy gdzieś tam załatwiać coś, czy na randkę, czy na jakieś winko. Słuchajcie, jak widzicie, cały czas gdzieś tu kręcę się wokół tych samych rzeczy, wokół tego samego obuwia i jak widzicie, kilka rzeczy można mieć w szafie, a bawić się superową modą. Ja jeszcze Wam tu zaprezentuję się z tyłu. Więc tak by się prezentowała, słuchajcie, taki rodzaj stylowy, taki rodzaj tutaj Wam pokazałam, zestawiłam fajne, fajne kolorystycznie ubrania. Ja <clears throat> wskakuję w ostatnie zestawionko i zaraz Wam je będę prezentowała. Teraz mam założoną białą taką koszulkę, troszeczkę sexy flexi, bo ona ma tutaj z tyłu takie wycięcia, zaraz Wam je pokażę. Ona jest tu zupełnie, zupełnie prosta, bez żadnych tutaj e, jakichkolwiek printów, naszyć. E, zwykła, prosta, rękawy trzy czwarte, tak jak wspomniałam, szyta do łódeczki. E, no i z tyłu właśnie taki luźnawy, totalnie tutaj e, <laughs> wykrojony kawałek, e, kawałek pleców. Tak to się, słuchajcie, prezentuje. No i do tego zestawionka e, oczywiście pozostawiłam dżinsy e, i białe sneakersiki. I już mamy, słuchajcie, na stylówkę na jakieś właśnie luźne, totalnie luźne wyjście. No, możemy do tego oczywiście zarzucić torebkę i lecimy, biegniemy, słuchajcie, gdzieś tam. E, ale słuchajcie, jeżeli mamy coś jeszcze dodatkowo do załatwienia, możemy sobie na prędko, słuchajcie, zarzucić marynareczkę, wziąć ją sobie po prostu do samochodu i mieć ją gdzieś tam na tylnym siedzeniu. I już, słuchajcie, z tego totalnie luźnego, niezobowiązującego stroju robi się nam totalnie inna stylowa. Zarzucamy torebkę i słuchajcie, biegniemy, biegniemy załatwiać te nasze pilne, ważne sprawy. Ja szybciutko jeszcze się Wam pokażę z tyłu, jak to wygląda.
Biegniemy. <laughs> E, dobra, kochani, tyle żartów. E, więc jak widzicie, z zwykłego totalnie stroju wystarczy ta odzienie wierzchnie zmienić. Ja na prędko, słuchajcie, jeszcze Wam tu pokażę. E, tu już tak wrzucę, żeby <clears throat> nie robić tutaj, nie przedłużać. Ja Wam pokażę jeszcze, słuchajcie, z takim przepięknym kardiganem, którego kupiłam kiedyś na wyprzedaży w Reserved. E, uwielbiam, kocham ten kardigan, bo on e, kolorystycznie po prostu jest no przepiękny. Pasuje do bardzo, bardzo wielu stylówek. Z wieloma tutaj bluzeczkami można właśnie go zestawić. I słuchajcie, jeżeli ktoś ma właśnie jakieś niedoskonałości pod tytułem brzuszek, biodra, kardigany wszelkiego rodzaju, dłuższe sweterki czy marynary, które nam e, sięgają gdzieś tutaj za biodro, e, są idealnym rozwiązaniem właśnie na przykrywanie tych wszelkiego rodzaju niedoskonałości. Przy tym e, naprawdę fajnie e, i zwiewnie wyglądamy. I dodatkowo właśnie nam ta sylwetka tutaj się wydłuża, e, zamyka się nam tutaj ten odcinek właśnie e, pas biodro <clears throat> i przykrywa właśnie te ewentualne niedoskonałości. Ja w tym momencie, słuchajcie, zostałam jeszcze w tych białych sneakersikach do tego kardiganu, ale bardzo fajnie, słuchajcie, w tym momencie będzie to wyglądało. Ja sobie na szybciutko, jeśli pozwolicie, ściągnę tutaj te moje sneakersy, <laughs> zrobię trochę bałaganu. Bardzo fajnie w tym momencie, zakładając do tego szpilę, słuchajcie, wydłuża nam się dodatkowo noga i już, słuchajcie, z takiej totalnie e, zwykłej stylowej robi się nam już taka fajniejsza, e, bardziej elegancka, z wydłużoną nogą, szpila, e, torebka do tego i słuchajcie, i biegniemy, biegniemy, biegniemy gdzieś tam e, w naszych sprawach. E, Dobra, słuchajcie, jeszcze na sam koniec dosłownie e, pokażę Wam inną bluzeczkę z marynarą. Chciałabym Wam pokazać, jak można ubierać się na rozmowę kwalifikacyjną i znowu gdzieś tam przełamać te sztampowe jakieś takie ubiory, które gdzieś tam nam wmówiono, że trzeba tak, a nie inaczej wyglądać. Także zostańcie jeszcze na parę chwil ze mną. Już w ostatniej stylowie w dniu dzisiejszym e, chciałabym Wam pokazać na sam koniec i przełamać, e, przełamać tutaj stereotypy, że na rozmowy kwalifikacyjne należy się ubierać na biało-czarno czy biało-granatowo. Absolutnie nic takiego, e, jakby tutaj e, trzeba to przełamywać i nie trzeba się bać tutaj eksperymentów czy e, jakichś takich przełamań, bo ja, słuchajcie, chciałabym Wam tutaj zaprezentować właśnie, w co ostatnio ubrałam się na moją ostatnią rozmowę, więc miałam na sobie taką beżową bluzeczkę z tutaj takim marszczeniem z, z góry.
Do tego, słuchajcie, w troszeczkę ciemniejszym kolorze marynarkę, również w odcieniu beżowym. Do tego torebka, żeby nam się tu komponowała to pod kolor, z takim jasno ciemnym beżem, tu dół kremowy, góra beżowa. No i oczywiście dół ubrałam sobie spodnie jeansowe, ponieważ w ten dzień bardzo padało, <laughs> więc nie chciałam, nie chciałam zakładać żadnych spódnic. I do tego, słuchajcie, wskoczyłam sobie właśnie w beżowe szpilki i taką, w takiej stylowie, słuchajcie, <clears throat> wystąpiłam właśnie na rozmowie kwalifikacyjnej, która okazała się bardzo, bardzo przyjemna, a czy jaki będzie jej rezultat, no to okaże się w najbliższym tygodniu. Także łamcie, słuchajcie, zasady, łamcie jakieś tam dziwne, dziwne skojarzenia, że na rozmowę trzeba iść w białej bluzce, nic bardziej mylnego. Łamcie te <laughs> wszystkie dziwne stereotypy, można naprawdę fajnie wyglądać w zupełnie innych kolorach, a też elegancko i przyjemnie dla oka, dla tej oczywiście drugiej strony, która, do której się wybieramy na rozmowę. Dobrze, kochani, to by było na tyle. To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że fajnie spędziliście te kilkanaście minut ze mną w moim towarzystwie. Staram się zawsze, wiecie, żeby to nie było sztywne, żeby to nie było jakieś takie sztampowe, że inne tam robią w takim, a nie innym klimacie, poważnym i tak dalej. Ja zawsze robię na wesoło, zawsze gdzieś tam wrzucam coś wesołego, żeby troszeczkę Was rozbawić, żeby gdzieś to nadać takiego wesołego polotu przy tym wszystkim. Nie każdemu może się to podobać, no ale cóż, nie każdemu można dogodzić. Dobrze, kochani, piszcie, komentujcie, dajcie łapki w górę i oczywiście przesyłam do Was dużo uśmiechu. Życzę Wam wielu powodów do radości i zadowolenia i widzimy się, kochani, w kolejnym filmiku już niebawem. Także do zobaczyska i dziękuję za dzisiaj. Cześć!